A tutaj mamy do czynienia właśnie z takim cookie cutterem znanym przez wiele, wiele lat w pucharowej serii NASCAR, jeśli chodzi o te ostatnie dekady. No to zaczynamy rywalizację w ramach Pennzoil 400 Las Vegas Motor Speedway. To arena zmagań kierowców serii pucharowej. No i od razu Joey Logano tutaj znakomicie wystrzelił i jest liderem wyścigu, przynajmniej w tych pierwszych dwóch zakrętach, a zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mecie pierwszego kółka.
Michael McDowell wygrał kwalifikacje do rywalizacji Pennzoil 400, jest teraz po zewnętrznej stronie, ale od zewnętrznej strony nadciąga też William Byron, który w tym momencie jest już w trzeciej linii. Zbliża się tutaj do czołówki kierowca samochodu z numerem 24, obok niego Alex Bowman, a przed nim jeszcze dwójka kierowców, w tym właśnie Kyle Busch. Kyle Busch, który pochodzi stąd, pochodzi z Las Vegas, wygrywał tutaj w przeszłości po wielu, wielu latach, no ale za każdym razem, gdy jest w Las Vegas, ma ochotę na to, aby zwyciężyć na swojej domowej ziemi. No i dodatkowo warto zauważyć, że Kyle Busch był niezwykle szybki podczas wcześniejszych sesji, podczas wcześniejszych wyścigów tutaj na torze Las Vegas Motor Speedway.